Halo, halo, cześć dla wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony IsamuxPompa i dziś pokażę wam moją ścianę wstydu. Dziś pokażę wam TikToki, które ja zlajkowałem i nie wiem, czy będę chciał wam w ogóle tłumaczyć dlaczego. Ukulele cringe'u mam, <laughs> ale będzie najprawdopodobniej wycelowane w moją stronę, bo ja lajkuję rzeczy, które mi się podobają. Sprawdźmy, co mi się podoba. Będzie ciężka przeprawa. <laughs> Nie wiem, kochana, gdzie robisz brewki? Nie oceniaj mnie. Lubię techno. Aha. Bardzo tą piosenkę lubię, dlatego właśnie lajka zostawiłem tutaj. <laughs> W ogóle to wygląda, jak mi pała stała, a to jest ukulele cringe'u, trzymam je po prostu pomiędzy nogami.
Hop out the car flexing like Sylvester.
I tylko i wyłącznie zlajkowałem tego TikToka dlatego, że podoba mi się ta szafa i chciałem ją znaleźć w Ikei.
No sir.
Nie wiem, dlaczego to zlajkowałem, kurwa.
Tu sabe se mantém de pé. Sangue puro e cristalino, blindadão de fé. Sempre na atividade, com a mente pensante. No corre da vida, atrás de um qualquer.
Monice taki strój chciałem kupić i zlajkowałem, żebym pamiętał, że ten...
Na pista do RJ, nós segue sagaz. Sem fugir da
Że taki strój mam jej kupić.
It doesn't surprise me. Do you really think that I could care if you really don't like me? Find somebody else, it could be anyone else out there.
Bo... Rolex Kruk Browar! Rolex Kruk Browar! Halo?
Halo, halo, dzień dobry. Tak, Stary Browar przy telefonie.
Siema, co tam?
A zamawiał pan coś kiedyś u nas niedawno?
A jak zawsze.
No, to mamy.
Ten stalowy?
Ten Submariner, no.
Kiedy mogę przyjechać?
No, kiedy tam pan odpowiada, bo tak naprawdę, no, zegarek jest. <laughs> My pracujemy od 9 do 21 codziennie, więc jak tam panu
Jutro jestem.
Dobra, mnie akurat jutro nie ma, ale w takim razie...
To będę pojutrze, żebyś ty była.
Nie, no zaspokoimy. Ja wiem, że się już <laughs> nie możesz doczekać.
Aż się spociłem z wrażenia.
<laughs> No, także jakby co, to przekazuję info, że jutro będziesz i super.
Dobrze, dobrze, to do jutra. Papa.
No, papa.
I co, kurwa, nitro, ty chuda ruro? Nie zrobią mi? Nie zrobią mi? No. <laughs> To jest pojebane. Okej. A, wiem dlaczego zlajkowałem, bo ja myślałem, że to jest Rewo po kolorach. I chciałem zlajkować, bo Rewo. No, to przecież, no, się wytłumaczyło, że wyjaśniło się.
I woke up in the middle of the night and I noticed my girl wasn't by my
Ja pierdolę. Ale jestem Simplusem. Kurwa nie.
side. Could've sworn I was dreaming, for her I was fiending, so I had to take a little ride.
Po prostu to zlajkowałem, bo ona mi kogoś przypominała.
You're breathtaking.
Nie no, dobra. Dobra, chuj ze mną. To się nawet tłumaczyć. Lubię bobry. <laughs> Lubię bobry na trawie.
Pośpiesz się, Franklinie. Okropnie się dziś guzdrzesz.
Zaraz wychodzę, kurwa! Nie wkurwiaj mnie! Będziesz tu kurwa robić chuj wie co. Korki kurwa, bohaterko, korki. Tylko korki kurwa umiesz wyłączyć. No co?
Nawet komentarz zostawiłem. Nie! No a, ja się zapytam, jakie ciasto, dobra.
Moreno que no fuimos a fuegote. Dale moreno, dale moreno, dale moreno, no pares moreno. Dale moreno, dale moreno, dale moreno que nos fuimos a fuegote. Dale moreno, dale moreno.
Chciałem się dowiedzieć, jakie ciasto, bo Monika też robiła ciasta i chciałem zobaczyć, czy wszyscy robią takie same. Lubię tą piosenkę, dlatego zlajkowałem.
Przysięgam, to już było tak dawno, że ja nie wiem, co ja lajkuję. A, już wiem dlaczego. Bo chciałem Monice kupić takie nauszniki.
Johnny Cage.
Ty podobny.
Kitana. Sonya. Kano. Raiden. Erron Black. Johnny Cage.
<laughs> Ej, ale w chuj on jest podobny do tego Johnny'ego Cage'a.
Kicking big shit with my feet on him. I ain't even gotta touch the bitch cause her baby daddy beat on her. For real, beat her ass, then he
Fajna piżama i chciałem właśnie taką samą kupić dla Moniki. A! To wiem, dlaczego zlajkowałem akurat. Bo ten skok do tyłu, co ona zrobiła tego ala fiflaka, to ja umiem też. Już wiem, o co chodzi. Ej, mam coś innego zlajkowane niż dupy? Kurwa, ja nawet nie pamiętam, że to lajkowałem. Przysięgam. O!
Ale tutaj dzisiaj nic nie kupujesz, nigdzie nie płacisz, więc daj te pieniądze. Jutro porozmawiamy, czy ci damy je, czy nie.
No właśnie, ale rodzice tak robili. Gdzie są moje pieniądze z komunii, kurwa? Anka, Genek, wy mi oddajcie za moje święto pieniądze. Okej. Brawa dla niego. Ja to zlajkowałem i ja nie pamiętam, że to zlajkowałem. To musiało być tak dawno temu. O! O! <laughs>
O kurwa, Snorlax! Pokaż. Nie złapałem. O kurwa, uciekł.
Jakie głupie. <laughs>
Marcin, puść mnie do domu. Nie będę ci przeszkadzać, jak oglądasz mecz. Proszę.
Ej, no czy ja nie pamiętam, że ja to lajkowałem.
Well, guess what? You knew what the fuck I was when you met me, you bitch.
Lubię emoji i jak widzę emoji, to po prostu zawsze stawiam lajka.
Hop out the car, flex.
To musiałem zlajkować dwa razy. <laughs> O, się wstrygłem! O, kurwa ty! <laughs> Dobre.
Czemu Chopin nie grał tym palcem?
Dlaczego nie grał?
No bo to mój.
O! Ja pierdolę, jakie to było złe!
Julka, zobacz moją dynię.
Świetny obraz, dlatego to polajkowałem.
Bitch, I choose violence. Back talk, little mini skirt, and he likes it.
Nie wiem, co mi się tutaj podobało. Chyba... <laughs> Nie wiem.
She said she don't fuck with me. Who said that you can't hold that nigga?
Wysoka Natsu. Tak by wyglądała, jakby Natsu była wysoka.
Munching, he gon' eat me like a mango.
I co? Jakby ona miała duże cycki, to jakby wyglądała? Już by nie wyglądała tak dobrze. Fuj! Fuj, dziewczynko! Oj, oj! To nie balonik.
No, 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 no camera, no camera, deportation. My name is Luis. No.
Mordo, schowaj ten telefon. Yeah. Trochę poryło mi łeb, ale wciąż jak sklep wielki. Kiedyś byłem mały, no a teraz jestem wielki.
To nie może, to misklik jakiś poszedł. Jest okej, ale... Nie wiem, co ja zrobiłem.
I'm stronger, I'm smarter, I'm better, I am better!
<laughs> Ty kurwa salach odjebałeś przed chwilą. Tomek! Tomek kurwa lajkuje mi TikToki! Po cyckach poznałem. 300% Tomek. Kurwa. No Tomek, no. No przecież no nie, ja bym nigdy w życiu nie zlajkował takiego TikToka. No Tomek. No nam...
Dupa.
<laughs> O co tu chodzi? No to też ja, no. Oczywiście, że ja to zrobiłem. A ma bitches look.
A wiesz, że cię nie poznałem?
Tak?
No to popatrz.
No, miałam dłuższe włosy.
Mhm.
A, faktycznie, no. <laughs> Pierdolę. No takie rzeczy lajkujemy w Monday Games. Czy jest mi wstyd? Nie wiem. Ale jak to ogląda Monika, to bardzo. Zostaw lajka wstydu, jak ci chociaż jeden z tych TikToków się podobał. Nara.